Konrad Czapeczka, psycholog sportu, trener mentalny, współpracujący między innymi z Akademią Piłkarską Stal Rzeszów. Jesteśmy już po Twoim wykładzie na konferencji dla trenerów organizowanej przez naszą Akademię. I poprosiłbym tak może o takie clue, taki motyw przewodni tego właśnie wykładu.
Hmm. Jak wiesz, lubisz rozgadywać, więc postaram się to zrobić krótko. Motywem przewodnim, jak wynika trochę z tytułu, był człowiek. Człowiek, dlatego że sporo czasu, energii trenerzy poświęcają na rozwój taki sensu stricte merytoryczny, piłkarski, techniczno-taktyczny, motoryczny. Te kompetencje twarde w ich zawodzie, to jest zupełnie zrozumiałe i to jest bardzo ważne. Natomiast mniej przestrzeni się zostawia na, na psychologię, na kompetencje miękkie, ale w rozumieniu takim, że skoro my pracujemy z ludźmi, to ten aspekt psychologiczny, czy chcemy, czy nie, on będzie istotny. I druga zmienna, my jesteśmy ludźmi i też, czy tego chcemy, czy nie, ten aspekt będzie na nas oddziaływał. A to ma koniec końców wpływ na efektywność naszej pracy, przekładania tych właśnie kompetencji twardych już potem w trening, w mecz, w cały proces. Więc clue tego przekazu to było najpierw człowiek, potem trener, najpierw człowiek, potem zawodnik. I chciałem to poprzeć jakimiś konkretnymi inspiracjami z kilku różnych obszarów kompetencji miękkich. Dobrostanu, samoświadomości, motywowania i efektywnej komunikacji.
I myślę, że tu też, przynajmniej ja takie wrażenie odniosłem, że też pamiętajmy o sobie. Nie tylko być człowiekiem wobec kogoś, tylko zaczynajmy od siebie.
Tak, to było w tym obszarze dobrostanu i, i, i zależało mi na tym, żeby to wybrzmiało. Zawód trenera jest zawodem taki pomagacza. Ja, ja, ja jako trener, czy jako psycholog, jako trener mentalny, ale też trenerzy trochę służą innym. I mam to okazję obserwować nie tylko w naszej akademii, ale też w innych miejscach, pracując też indywidualnie z trenerami z różnych stron Polski, że czasami zapominamy właśnie o sobie, o swoich potrzebach, o takim zwolnieniu, o dbamy o tych innych ludzi, dbamy o samochód, dbamy o telefon, żeby był naładowany, a, a czasami zapominamy o tym, że my sami siebie też potrzebujemy naładować, nie?
W obecnych czasach, gdzie tych bodźców, chociażby przez wspomniany przez ciebie telefon, no nie brakuje, te dzieci są bardzo często przebodźcowane. O ile przez to trudniejsza jest teraz rola właśnie trenera, który musi współpracować z taką grupą przebodźcowanych dzieci?
Rzeczywiście to jest duże wyzwanie dzisiejszego świata. Raz to tempo, bo mamy dużo możliwości jako ludzie i chcemy w związku z tym, w związku z tą dużą ilością możliwości, to chcemy dużo rzeczy, aspiracji, celów różnych życiowych dowieść, nie? To mieć lepszy dom, lepszy samochód, to wyjechać na wakacje i nawet z takich niematerialnych rzeczy, to skończyć kolejny kurs i wiedzieć więcej i tak dalej, i tak dalej. Więc tempo zabiera nam ten, ten, tą uważność. No i tak jak mówisz, jednak nawet jak z tobą rozmawiam, to w kieszeni mam smartfon, on nam <laughs> zawsze towarzyszy i nas mocno rozprasza, więc ten zasób uwagi mamy bardzo mały, a czasami wręcz zerowy. I teraz jak z tym pracować z dzieciakami? Trudne i duże pytanie, dlatego że my te dzieci jako trenerzy mamy tą godzinę, półtorej godziny dziennie, czasami może na cały dzień, jak, jak jest, nie wiem, wyjazd jakiś meczowy, ale te dzieci przecież funkcjonują również w domach, również w szkołach, no i to się ze sobą wiąże. Przykład taki ze szkoły trenerów, bo mam też przyjemność pracować w Polskim Związku Piłki Nożnej, że tam Paweł, Paweł Grycman razem z resztą szkoły trenerów wprowadziliśmy niedawno szafkę na smartfony przy wejściu do sali. I każdy trener, który tam jest na kursie, zostawia smartfona w szafce na całe zajęcia. Może sobie go wyciągnąć tylko na przerwę, żeby tam gdzieś sobie odzwonić oczywiście. I zauważyliśmy, na początku był taki trochę opór. No jak coś? I to ciekawe, że potem refleksje trenerów na koniec dwu- albo trzydniowych sesji są takie, kurczę, wiecie, jakby dobrze się było chwilę odciąć, nie? Pobyć w końcu w chwili obecnej, skupić się na tym, po co w zasadzie tu przyjechałem. No i tu szukałbym podobnych dróg, nie? Jak pomóc tym dzieciakom odciągnąć ich trochę od tej elektroniki i pobyć w chwili obecnej. I właśnie piłka nożna jest o tyle spoko, że trudno jest robić, grać w piłkę i trenować ze smartfonem w ręce, nie?
Ze smartfonem w ręce.
Bo inne sporty, nawet jak sobie oglądałem, nie wiem, trening Duplantisa, tak? Arcymistrz. Jednak po, po każdym powtórzeniu, i gdzieś tam jakiś fragment treningu oglądałem, no on sobie mógł wrócić, krótką przerwę, zaglądał sobie do smartfona, coś tam sobie zrobił, w piłce nożnej tego nie ma. Więc sam fakt trenowania piłki nożnej przez dzieci czy młodzież już jest stwarzaniem środowiska, w którym one przez te kilkanaście godzin w tygodniu, czy kilka przynajmniej, będą od tego przebodźcowania oderwane. Pod warunkiem, że trener nie będzie ich przebodźcowywał na treningu, nie? Nadmiarem, nie wiem, informacji, innych rzeczy. Oj, to był przykład odpowiedzi, na które się zbytnio rozwinąłem. A to było du- duże pytanie, więc starałem się dać jakąś wartość i nie powiedzieć ci, słuchaj, to zależy.
Super, dziękuję bardzo.